<laughs> Witajcie. Mam tu kilka książeczek do podpisania. To będą specjalne egzemplarze z autografami do dostania tylko teraz w Zdrowej Sowie. Do każdej książki z autografem będzie dołączona specjalna żółta kartka, więc biorę się do roboty, dlatego że do podpisania mam kilka Mount Everestów <laughs> książkowych. To są książki, które można dostać tylko w Zdrowej Sowie. <laughs> Serdecznie zapraszam do Zdrowej Sowy. Z wielką przyjemnością te książki dla Was podpisuję. To jest moje ulubione pióro, które przywiozłam z Japonii. A w tym piórze, zaraz pokażę, bo mam specjalny też japoński atrament. To pióro wybrałam dlatego, że ono pisze na każdym rodzaju papieru. A ten specjalny rodzaj atramentu z Japonii w moim ulubionym kolorze, takim różowo-fioletowym. Aha, do każdej książki mówiłam, żółtą kartkę wkładam. Proszę bardzo, zapraszam do Zdrowej Sowy. <laughs> Po specjalne książki z autografami i z żółtymi kartkami i z wyjątkową, pozytywną, wiosenną energią. Do zobaczenia.